Jest faktem, że moja pierwsza i jak dotąd ostatnia chińska szefowa wprowadziła mi do życia masę kolorytu i niezapomnianych wrażeń. Poza tym, że w bardzo otwarty i konkretny sposób podkreślała wszystkie różnice kulturowe, jakie w takim codziennym biurowym życiu wychodziły na jaw na linii mała nowa Polka kontra Chińczycy, bardzo skwapliwie i z wielkim, wielkim urokiem wykorzystywała wszystkie momenty, w których metodą prób i błędów uczyłam się zachowywać jak dobrze wychowany Chińczyk. No i tak na przykład pierwszego dnia pobytu w Yiwu pod mój hotel podjechał samochód służbowy. No i oczywiście wypełniony nowymi twarzami. Szefowa, kierowca, który potem okazał się jej kochankiem, nowo zatrudniony, rozpoczynający razem ze mną pracę specjalista do spraw rynku rosyjskiego, Nikita. No i nasza tłumaczka, Hela, która miała dbać o to, żebyśmy się wszyscy jakoś dogadali. Ukłoniłam się bardzo grzecznie, rzuciłam kilka takich podstawowych komplementów i wsiadłam do środka. Jak się okazało, zabiegi przyniosły pozytywny rezultat, bo to ja zostałam poproszona o wybór miejsca, w którym mieliśmy zjeść pierwszy, czyli wizerunkowo niezwykle ważny, wspólny posiłek. Ignorując podszepty Nikity, czyli tego kolegi od Rosji, że koniecznie Burger King albo McDonald's. Przetasowałam w głowie wszystkie notatki na temat tego, jak powinnam się zachować i odrzekłam. To nasz pierwszy dzień w Yiwu. Nie wiemy jeszcze, co jest godne polecenia, ale jestem przekonana. Jestem przekonana, że jeśli to szefowa wybierze miejsce, to to będzie bardzo dobry posiłek. Na co ona rozpromieniła się jak słońce nad Pekinem w dzień bez smogu, upewniła się, czy dobrze usłyszała i rzuciła karty na stół. Ale ja najbardziej lubię chińską kuchnię. Ja na to naiwnie, o, to wybornie. I pojechaliśmy. Mała chińska restauracyjka, potem odwiedziłam ich jeszcze setki, przywitała nas tradycyjnym okrągłym stołem, taką szklaną płytą, na której kładzie się wszystkie posiłki, niezbyt czystą i nie do końca transparentną od ostatnich 10 lat. Szefowa znikła z kierowcą w czeluściach kuchni, wybierając z wielkich, przeszklonych chłodni takie świeże i często jeszcze poruszające się produkty. No i wrócili.
Trzeba będzie chwilę poczekać, ale mamy tu przystawkę, spróbujcie. Małe, ale szerokie, pożółkłe paseczki na takim maleńkim niebieskim talerzyku przypominały mi wyglądem odpustowe cukierki, krojone z bloku prawoślazu, takie trochę w paski, trochę transparentne, trochę takie, że nie masz na nie ochoty. Popatrzyłam pytająco w oczy tłumaczki, które odpowiedziały mi takim samym brakiem ochoty i nie musiałam zadawać pytania. Usłyszałam tylko KANDYZOWANA SKÓRA OWCY. No i faktycznie, po bliższych oględzinach talerzyka można było zobaczyć szczecinkę. No i cóż by rzec. Wyrzygać się podczas pierwszego wspólnego posiłku byłoby dużym nietaktem. Prawie tak samo dużym, jak odmówić spróbowania. Naciągnęło mnie ze 3 razy, podczas których w mojej głowie miały czas skrystalizować się dwie potężne prawdy egzystencjalne o życiu w Chinach. Po pierwsze, nie żuć, tylko połykać. A po drugie, o nic nie pytać przed połknięciem. No, bardzo interesujące i takie zupełnie niespotykane w naszym kraju. Na co ona? To cieszę się, będziemy tu wpadać częściej. No i wpadaliśmy.